Ale siupa. Co nie, wszyscy to tak mordulec wziął torcika, ty nie wziąłeś. To nieźle.
Nie no, to ja wziąłem, tak naprawdę mordulec nie wziął.
No, zobaczymy po meczu. <laughs>
<laughs> Nie zorientujesz się.
No to jak ty po takiej ilości jesteś jeszcze w stanie streama robić? To pozazdroszczę. Tak jestem. Mówią na mnie...
Nie no, po karnasiach to się lepiej streamuje, no.
Właśnie, lepiej się streamuje po harnaszach zresztą.
Tak, po karnasiach to jakoś lepiej jest, tak. <laughs> Tak raźniej.
Ach. Dokładnie, tak dużo lepiej.
Jak weselej.
No. A B Paruwa.
Jak na weselu.
Nie wziął torcika. To prawda. <laughs>
<laughs> Jak się musiał wczytać. Ej, paruwa.
Udostępnia zbiórki? No nie za bardzo.
Dobra. No to zaczynamy sobie zabawę. Do której planujesz grać?
Zaczynamy. Byczku, a kto, do której chcesz?
<clears throat> Do której chcę, ja tam.
No.
Do każdej.
Tak.
Do której chcesz?
Je- Killer wziął tort.
Nieprawda. Pomyliło ci się.
Prawda. Killer wziął tort.
To nie był killer.
Dobra, zaczynamy z tą tutaj zabawę.
To, to u ciebie wyodrębnia tak naprawdę.
Mam nadzieję, że wiecie.
Oj.
O.
Jest ten kat. Kaciks. Ogólnie to bym dzisiaj jakieś Uno grał. Jakby się czwórka zebrała ekipy.
Uno, sruno. No jeśli zbierze się czwórka, wie, że to niemożliwe.
Nie no, myślę, że dałoby się.
Dobra, robicie... O, Epson się już zabawia. Ej, jest tu jakiś ten? Gen? Szukam, szukam generatora na tej mapie.
Może na dole będzie, jak
Na dole będą.
A, A B się tu goni. Hmm. Dobra, idźcie robić gena.
Na dole może będzie.
Bawię się szampańsko.
Widzę właśnie, że się bawisz szampańsko. Ale się zabawiasz. Ale ma na ciebie chrapkę. A wręcz nawet nie chrapkę, tylko ten, chrapunię ma na ciebie.
No, potężnie. <laughs> Maczkawkę wręcz na mnie.
Ja tutaj na dole... Ja tu na dole zacznę gena robić.
Nie, to nie ma takiego zasięgu, ale myślałem, myślałem, że może ma.
No, myślał kogut o niedzieli, a w sobotę internet odcięli, no i co?
Oj, o dzisiaj nazywasz się Rymaybe.
<laughs> Zaraz będę musiał sobie wodę zagrzać na yerbunie, bo też mi się skończyła woda.
No, a ja właśnie...
Kupiłem sobie wiśniową yerbę, jaką ty pijesz?
Dobra, złaź z tego haka. I wypierdalaj stąd. Dobra, wyleczę cię jak chcesz, chodź.
Dobra, to wylecz. Ja mam w ogóle samouka, więc będę się sam uczył.
A co daje? Ja zawsze zapominam, co ten samouk daje.
No, że po prostu nabijasz sobie te, na początku pierwszy skill check cofa ci bardzo leczenie, drugi cofa już trochę mniej, trzeci już daje leciutko więcej, czwarty daje no jaką jedną trzecią, a piąty popierdolony daje dwie trzecie. <laughs>
Ale że co? W sensie...
No leczenia.
A.
Na skill checka.
No kurde.
E, mam jakieś sześćdziesiąt gena na dole i killer do mnie przyszedł. Tam właśnie.
Ma na ciebie chrapkę widocznie.
Tam właśnie skąd biegnę. Możesz pójść go robić.
Dobra, daj się wyleczę.
No dobra.
Dobra, cyk, samouk.
Nie, ucieknięto.
Cyk, samouk.
Ale on tu wraca chyba.
Właśnie nie wiem, czy leci za mną, czy do gena wrócił. Chyba do gena.
Wczoraj u Bladiego była dyskusja, gdzie mieszkasz i jeden z widzów twierdził, że wystalkował twój adres. Co? Nie sądzę.
O chuj! No i musiałem wbiec na te gówno. Ale pech.
Na pewno ktoś by wystalkował, jak ja z domu nie wychodzę. <laughs>
Ej, za tobą.
Co za mną? O, przeszedłeś na samouka. Cyk, samouk.
Ja kończę tego gena.
Tego mojego czy innego?
Twojego.
Dobra, ktoś innego gena kręcił, czy...
A, muszę cię ściszyć.
Nie, no byczku!
A, nie ma terroru! Nie ma terroru.
Ale żeś tu zro...
Nie
Technika ma.
Ale żeś tu zrobił, byczku.
ma Majsterkowicz. Dobra, czekajcie. O, dobra. Ja cię
Dobra, ktoś mnie musi mnie wyleczyć, jakby co. Chyba że sam się wyleczę.
O, to jestem samoukiem, chodź do mnie.
A gdzie jesteś, Apeson?
Jestem na górze.
Ja jestem przy tym ż...
Niedaleko czeku.
Też jestem na górze. Przy silniku.
O, to...
Chodź, wylecz mnie.
Którym? <laughs> Czy którym?
Tam, gdzie Gorni mnie leży, leczy.
A!
To zdejmij byczka może tymczasem.
<laughs> Dobra, zdejmę go.
Zdejmuj mnie.
Siusiu. Może jestem profesjonalistą.
Kurde, jeszcze żadnego gena nie mamy zrobić. Do której stream?
A podajmy stąd.
No, mam Majsterkowicza i
Jak to się mówi,
Ja mam
na takiej małej mapie.
nie wiem.
defensywa.
Dobra, dawaj, robimy to.
Do nieskończonej.
A co daje ten Majsterkowicz?
Nigdy się nie skończy.
Że killer dostaje...
Że nie ma terroru.
siedemdziesiąt procent gena nie ma terroru. I widzi, który to gen jest robiony. Ała. Ale ból.
Oj, Apeson.
Rozmontował mnie.
Idzie tu chyba.
Dobra,
Albo i nie.
Nie, nie tu idzie.
leci za tobą.
Tego gena na środku trzeba w ogóle skończyć, bo on jest...
Ała.
Dobra, spróbuję cię uratować.
Może jakaś latareczka, co?
Kto kieruje tę gierkę? Ja, oczywiście.
Cicho, cicho.
Próbuj. Ona wie, on wie, że tam <laughs> jesteś.
O chuj.
On ma chyba na trójce, bo mu się późno włączył. Znaczy nie na trójce, a na y, jedynce tego Majsterkowicza, bo jakieś siedemdziesiąt procent.
Dobra, ja mam jedną trzecią recoveru. Już możecie powoli się spinać. No, nie, nie bokiem.
Zły timing.
Nie bokiem.
No, a ten, ten gen na dole się tak zregresował.
Ojej, jeszcze od...
Ma jak jedną trzecią, bo...
Albo odregresuj. Ale że my nawet jednego gena nie mamy?
No bo strasznie pilnuje, co nie?
Co ty to grasz? Jaką ty w ogóle postacią grasz bardziej? Co to jest za postać?
No tą nową.
Jaką nową? Z kiedy ona jest?
Chrisem Red Redfieldem.
Z kiedy ona jest?
No dodali go wczoraj.
Wczoraj?
Tak.
Ta, no.
Mhm.
O kurde. A to jakie ma jakieś paperki?
Oj, jakich perków on nie ma.
No właśnie.
<laughs>
Jakich perków on nie ma, powinieneś
Dobra, lecę z nią.
A, to jest skin do Leona, rozumiem.
zadać pytanie. No.
A to zajebisty ten skin.
On ma wszystkie perki. Ej, żadnego silnika nie zrobimy, jak on będzie tak pilnować.
Ja, ja, ja już prawie skończyłem, mam na dziewięćdziesiąt procent, ale killer mnie dojechał.
No niestety nigdy go nie skończysz. Dobra, chodź z drugiej strony.
Ej, dobra, chodź, wyleczymy się.
Dobra, okej. No i to samouk idzie w ruch w takim razie. Do roboty.
Do roboty, szybko!
No jakbym jeszcze dostał skill checka, byłoby bardzo miło. <laughs>
No tymczasem samouk.
Dobra.
No, bo...
Tak.
Skill nie sądzę.
Ja to czasami lubię skill checki, których nie ma.
No niestety, tak czasami bywa.
<laughs> O, dostałem, ale co z tego, że zdążyliśmy ich wyleczyć. Dostałem skill checka, kiedy zdążyliśmy
Oj.
No niestety obawiam się, że to nie będzie łatwy gaming.
wyleczyć.
Dobra.
Skill checki najczęściej dostajesz w momencie, kiedy
Dobra, to zrób gena.
To chodź, byczek.
Albo dobra, to ty idź po niego.
Po...
Ja ci pomogę.
To ta, ja skręcę. Idź A B go uratować.
A, <laughs> super.
Dobra, to ja go uratuję. To i skręć gena, A B.
My się dogadaliśmy.
A B, skręć gena, ja pójdę go uratować.
No to się... No co ty? No... Aha, czyli nagle się zmieniło.
A B, czemu nie pomagasz mu robić gena?
Nie. A czemu idziesz, kiedy kurde... Ja, jaki ty jesteś niezdecydowany?
No bo powiedziałem, że pójdę.
Nie mówiłeś.
No bo powiedziałem, że pójdę.
został majster...
Mówiłem.
Oj, oj,
Nie
Został
oj.
mówiłeś.
Ja dedeczkę.
Majsterkowiczem sobie.
Powiedziałeś to, kiedy już zacząłem biec.
Nie, no właśnie powiedziałem, że idę. No tak.
Nie, zrobiłeś gena. Patrz, cyk!
Opuścił mnie. A nie, idzie.
Killer cię opuścił.
Dobra, zróbmy jakiegoś jednego gena chociaż. A B, chodź do...
Musimy kręcić dwa naraz, żebym na Majsterkowiczu musiał wybrać, który nam dowoli.
A, no właśnie. To i wybierz co osobny jakiś.
Mam połowę gena.
Wybierz swój.
Połowę na dole, na środku.
A może ma jeszcze dysonans dodatkowo? To było popierdzielone combo. Dobra, chodź, zrobimy go szybko. Już tu idzie.
Ja mam znowu jakieś siedemdziesiąt pięć procent.
Dobrze.
Tak to się robi.
Przecież ja to też jestem.
No.
No i tuneluje mnie.
Dobra, my skończymy gena.
Łajdak jeden.
Ma na ciebie ochotę.
O, dzień dobry panie killerze.
Biegnie, biegnie.
A i chyba ma na mnie ochotę.
Róbcie gena, a nie się z nim zabawiacie.
Ma na mnie chrapkę.
No.
Dobrze.
Jestem na dole.
Ja potrzebuję leczenia, bo umrę.
Ja tak samo.
No to czemu się nie wyleczyliście, jak tego gena już robiliście?
No, no uderzył mnie dopiero po zrobieniu gena, pomyślałeś o tym?
E, to mam prawie gena skończonego, e, tego co wcześniej kręciliście tam.
To ja robię innego gena na dole.
Róbcie innego, róbcie różne geny.
Ja robię w toalecie takie.
Robię różne. Nie ma problemu. Zupełnie. Nie, no na luzie to wygramy. Mamy aż jeden gen. <laughs> Jesteśmy profesjonalistami w tym, co robimy.
Killer za mną gania jakby co.
Dobra, no spróbuję dokończyć tego gena jednego. Kiedyś trzeba.
No i dostałem.
Gdzie ty dostałeś? A, pode mną. To nie mam cię jak jak uratować.
Ja mam prawie połowę gena.
Byczku. No.
Mam pół.
Ja kręcę gena.
Dobra, teraz zdejmę gorąca. Niech będzie.
Idzie na scho- idzie na schody na środek.
Oj, chyba do mnie idzie. No ewidentnie idzie do mnie.
Idę do ciebie, Gorns.
O nie! No i dupa, mam dyntkę.
No masz.
Ajajaj!
Leczę cię.
Dobra, po robocie.
Jak to się mówi, ktoś zawsze musi umrzeć pierwszy.
Dobra.
I... I to jest A B.
W takim razie, kiedy umarłem, idę sobie y, zalać wodę. W ogóle kupiłem zajebisty czajnik, Bladii.
O kurwa.
Kupiłem czajnik.
Niech zgadę, taki co podgrzewa wodę do wrzątku i gotu zagotowuje wodę.
Zajebisty. Oj! I to jeszcze ma drugi tryb, że można wybrać sobie temperaturę, jaką chcesz.
To jest taki czajnik? O kurwa. I może na przykład...
W pokoju?
Ojebane. Mogę sobie ustawić dwadzieścia stopni, nic się nie gotuje.
No.
<laughs>
Lepiej.
Ale, ale gdzieś w pokoju temperaturę?
No i umieram.
No nie uratuję cię, byczku.
Co?
Lepiej, popierdolone nawet.
Powod... <laughs> No, popierdolone, to prawda. Zaraz wracam, idę zagrzać.
Dobra, nic. Mamy teraz łatwą sprawę, Gorni. Wystarczy, że znajdziemy klapę. I będzie po robocie.
Tylko żeby killer jej nie znalazł.
Spokojnie, killer nie ma oczu, bo ma wielki trójkąt na głowie. Trust me, my friend.
Wielki dz-, wielki dzban na głowie.
Dzban na głowie killer ma.
Prawda, jak on mnie tym sięgnął, no, no serio, nie rób.
A łączyłeś, łączyliście się kiedyś z czajnikiem na Bluetooth? <laughs>
Nie wiem, ja z pralką, nie?
Pralką? A.
O kurde, znalazł mnie, ale pech.
Się przydaje.
Nie wiedziałem, że tu biegasz się z nim.
Dobra, ja sam wstał.
Trochę przypał.
Automatyczne wrzucanie ubrań. <laughs>
Tak.
A.
Ale przypiks! Akurat, żem się na niego nadział, kiedy biegałeś z nim. Jak debil kompletny.
O, majstyczko.
No to nie koniec. Chyba. A może?
No to po robocie, żegnaj.
Nie, dobra, koniec, nic nie było. Ale żem się wjebał, akurat, akurat kiedy biegłeś. Gorni.
O, ten sobie wstał.
Dobra, Gorni, to musisz mnie uratować, jak już stałeś. Bo jeszcze to, to moje pierwsze wiszenie, Gorni, uratuj mnie.
No nie masz wyboru.
Na szczęście miał dziadka.
Czy tam po lewej nie było przypadkiem klapencji?
Nie.
Mówisz, Jarosaki, była klapencja?
Nie mów mu, jak ma żyć.
Gdzie tu są schody?
Niech robi, co mu się żywnie podoba.
Dobra, ratuj mnie!
Biegnę.
Dobra. E, to ja
Wypuść mnie! Tak mi się wydawało.
Słyszę killera za mną, ale...
idę po wodę.
Wypuść mnie!
Biegnę.
Bladii coś się w pachę wrzyna.
No, wrzyna, wrzyna. Wolność! O chuj, ale przyps.
Killer.
O chuj, ale przypaps.
Za, za tobą poleciał?
A, ale goni mnie, spoko. Trochę się z nim poganiam. Trochę zejdzie, więc mamy czas.
Ja idę geny kręcić.
Kurde! Myślałem, że dobiegnę jeszcze raz. Ach! Trochę nie doceniłem go.
No nie doceniłeś killera.
Dobra. Dobra!
Teraz umrzesz.
Wypuść mnie! Gorni! Wypuść mnie!
Znowu, już biegnę.
<laughs> Wypuść mnie, Gorni!
Co ty masz z tą klatką, no?
Gorni, wypuść mnie! <laughs>
Biegnę.
Ej, takie lubi, lubi zabawy w klatce.
No, ja uwielbiam.
To jego ulubiona kategoria.
Ja bym się w ogóle gdzieś przyczaił, szczerze mówiąc.
Tam y, piętro niżej jest y, gen w połowie zrobiony. Ale killer raczej, y, killer raczej głosu szuka w tym momencie.
Gdzieś przyczaił. Dobra.
Jeszcze jak szuka.
No albo znalazł.
Nie przyjdzie tu? Bo ja coś słyszę. Spadaj stąd.
Ja nic nie czuję. Pora umierać, pora umierać.
Na dole jest jeszcze jedna nieprzeszukana skrzynka i chyba skrzynka w piwnicy. Możesz y, klucza poszukać.
A co, tu umierasz?
No, dostaję teraz na plecy. Wielkim mieczem.
Mm, ale ci wywalił swoim mieczem.
Podnosi. Tak. Podniósł mnie od razu.
Dobra, byczku.
E, widziałeś włas, czy nie?
Nie, nie widziałem.
A Garry's Moda będziemy w sierpniu robić.
Nie mam pojęcia, gdzie jest włas. Jak to się mówi? Trudno.
Czemu właśnie w ogóle w sierp- dopiero w sierpniu?
No, bo to jest idealna data. <laughs>
<laughs> Rzeczywiście.
Halo! Włas!
Ja bym zaczął od dziś. <laughs>
W sumie nie mam pojęcia, gdzie jest ten włas.
Oczywiście, A V bez tortu był.
On też nie ma pojęcia.
Hej, włas, gdzie jesteś?
Nie no co ty. Wydaje ci się, bo ikonki ci się pomyliły.
O!
A, tam był.
Gdzie jest ta skrzynka nieprzeszukana?
E, na dole, po tej stronie, po której się wywaliłem.
Okej. To gdzieś tu chyba. Tu się...
Czemu ty, Gorni, za każdym razem masz inny nick?
Tu się gdzieś wywaliłeś?
E, moment, muszę zobaczyć na streamie.
Tu się gdzieś wywaliłeś. Tak pamiętam.
On na górze się wywalił.
No ale gdzie jest skrzynka, ja się pytam.
Gorni, ja pierdzielę, weź mi daj info jakieś, a nie sobie poszedłeś.
No to jest, tylko nie, nie mam pojęcia teraz w tym momencie, gdzie ty jesteś, tak względem tego, gdzie się wywaliłem.
No tu gdzie się wywaliłeś w okolicach.
E, to jest schodząc po schodach, gdzie się wywaliłem, idziesz
<laughs>
O, jest skrzynka.
prosto i jest skrzynka.
Nice.
No, masz na to małe szanse, że znajdziesz klucz.
Byczku, trust me. I am the master of the klucz. No!
<laughs> Rzeczywiście.
<laughs> No.
Nie tym razem.
Master of the klucz.
Master of the klucz. Dobra, idę, wychodzę stąd. Ja król. Gdzie to jest wyjście, ja się pytam. Tu jest wyjście? Chyba tak.
Nie wiem, ale on i tak ci nie da uciec.
Cicho. Daj mi.
Pewnie postawił swoje gówno na mm, tym, na przejściu, żeby wiedział, że kiedy zaczniesz robić.
Na pewno tak. Dobra, niech sobie stąd pójdzie tylko.
Zaraz czas się skończy.
No, nie masz czasu.
Ta, ta, ta. Ta, ta, ta.
Ale się nie zdążę.
Jeszcze daleko.
No nie, nawet nie zdążysz czasowo.
Chyba zdążę. Na styk.
Nie. Według mnie nie zdążysz.
Nie ma szans.
To jest chyba idealnie na styk, bo w ostatnim momencie zdążyłem.
No, możliwe.
Trust me, I'm the master. <laughs> Jeszcze uciekłem!
No.
Jak król! <laughs>
Ja przynajmniej questa zrobiłem.
Łatwo.
Nie wierzę. Ale dobry mecz.
Ale patrz, że A B Tortu nie wziął, no.
Wydaje ci się. Miałem to.
A B Impostor.
A co killer miał? Miał zamieniam się w słuch i e, Majsterkowicza. Dysonans, tak.
Dobra.
O patrz, nice, osiemset k subs. A szybko wyczaił. No. Szybko zrobił ten y, stream sniping. <laughs> No zobacz, nice, osiemset k subs.
Co?
O co może mu chodzić, nie wiadomo. <laughs> No, nie wiadomo, o co mu chodzi, nie wiadomo.
Nie mam pojęcia.